Trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Cześć, tutaj Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Króciutki komentarz do tych zagrywek. Każda z nich była oparta na pentatonice molowej, w tym przypadku pentatonice A-moll. I każda była w innej superpozycji tak zwanej. Jak kojarzysz ten temat, pentatonika ma pięć tych schematów, pięć superpozycji, które, dzięki którym będziesz w stanie grać na samym gryfie. I tutaj zagrałem każdą zagrywkę w innym z tych schematów. Jeśli nie znasz tych schematów, to samo nauczenie się zagrywek może być mało rozwojowe, ponieważ nie będziesz w stanie umieścić ich w kontekście. Nie będziesz widział, że ok, mam tu jakąś zagrywkę, ale mogę też zagrać ten dźwięk, ten dźwięk, jakoś kontynuować, zmienić tą frazę i coś na tej, na jej bazie budować. Więc jeśli nie znasz, to koniecznie e, musisz się ich nauczyć. Poniżej w opisie zamieściłem taki bezpłatny poradnik, w którym właśnie opisuję, przedstawiam te pięć superpozycji, więc zjedź niżej do opisu i pobierz, jeśli, e, jeśli ich nie znasz. A jeśli znasz, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś się teraz nauczył czy nauczyła tych zagrywek i zaczął stosować w swoich solówkach. Jeśli się podobała ta lekcja, krótka lekcja zwięzła, daj łapkę w górę. Także chętnie przeczytam wszystkie komentarze, więc napisz poniżej komentarz, daj łapkę w górę. I jeśli jeszcze nie subskrybujesz lekcji, tutaj gdzieś jest przycisk, żeby subskrybować kanał na YouTubie. Ja wspomniałem się, nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Daj łapkę w górę, poleć znajomym, napisz komentarz. A jeśli nie znasz pięciu superpozycji, to koniecznie, zanim nauczysz się zagrywek, naucz się ich, bo inaczej, jak mówię, mały będzie efekt z uczenia się samych zagrywek. Za momencik tutaj powinien się pojawić przycisk albo też link w opisie, więc pobierz ten poradnik i do zobaczenia w kolejnych lekcjach.